W nowym, normalnym filmie już pokazane. Tutaj są wszystkie mody, tu są ciągniczki. Tu są mody. To są mapy. To jest normalny film, jak mówiłem, serdecznie pozdrawiam. To są wszystkie moje. To jest ta właśnie nowa mapa. To jest ta polowa. Tu wszystkie budynki. Dobra, pokaż pan jeszcze coś. Gdzie są tu przyczepy? Tu są przyczepy. To są mody, aplikacje, wszystko co jest pokazane. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam gorąco, miło serdecznie. Nie bądź taka więcej w taki sposób, jak ci zapowiadam. To tak nie będzie, bo ja wszystko między tobą będę chciał naprawić. Monika Tokarska, bo jesteś przełana dziewczyna z ciebie. Dziękuję serdecznie.